Tegoroczne Halloween, masa zmian i nowości, darmowe nagrody dla graczy, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy w tym tygodniu chcielibyście dostawać same dobre oceny, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. W samym początku przechodzimy do tematu tegorocznego Halloween, do którego jakby nie patrzeć nie zostało aż tak dużo czasu, ponieważ jesteśmy na końcówce września, a wiadomo, że w październiku zazwyczaj takowe halloweenowe eventy się odbywają. No i mamy właśnie listę tego, co może się pojawić jako kolaboracja właśnie w nadchodzący Halloween. Na samym początku mamy oczywiście piłę, no i piła jest generalnie potwierdzona w stu procentach. Najprawdopodobniej również na pole bitwy zawita Mephisto, jak i również jest szansa na to, że dostaniemy drugą falę Nightmare Before Christmas, czyli właśnie no, po prostu ta kolaboracja, gdzie mieliśmy Jacka Skellingtona. Oczywiście jest szansa na to, że tych kolaboracji będzie jeszcze więcej. No i oczywiście na Halloween dostaliśmy też bardzo ciekawą informację odnośnie właśnie miejscówek. Jak się okazuje, no to aż trzy miejscówki mają otrzymać nowe właśnie nazwy, co oznacza, że najprawdopodobniej zostaną zmienione na jakieś takie bardziej halloweenowe i przy okazji ma się pojawić aż sześć nowych landmarków. Także naprawdę bardzo ciekawie. Oczywiście na temat Halloween powstanie jeszcze osobny materiał, jak będziemy mieli nieco więcej informacji, także jak najbardziej subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. A my teraz przechodzimy do naprawdę masy zmian i nowości, które już dosłownie zaraz nadejdą. A mowa tutaj o właśnie tym tygodniu, ponieważ w tym tygodniu, no, ma się dziać naprawdę wiele. Na samym początku mamy to, że w Fortnite'owym sklepie mają się pojawić i nie ma mocni. No i właśnie o tej kolaboracji wiemy już od końca ostatniego sezonu, ponieważ na gali D dwadzieścia trzy właśnie zostało nam zdradzone to, że i nie ma mocni nadchodzą do Fortnite'a i ma to, mają się oni właśnie pojawić jeszcze w tym tygodniu. Także naprawdę bardzo ciekawie. Zobaczymy, czy ta kolaboracja będzie nieco większa, czyli na przykład, nie wiem, będzie zawierała jakieś dodatkowe przedmioty na wyspie, czy może jednak niekoniecznie. Przy okazji mamy otrzymać dwie nowe emotki z serii ikon do Fortnite'owego sklepu. Teraz na ekranie widzicie właśnie, jak one wyglądają generalnie jako ikony. No i niestety nie wiemy dokładnie, jakie to jeszcze będą tańce, ani nic takiego. Przy okazji no to mają się pojawić rankedy w trybie reaktywacji. No a wraz z wystartowaniem rankedów w trybie reaktywacji ma również zawitać darmowy skin Feliny. Oczywiście dla przypomnienia, żeby odblokować tego skina, będziecie musieli wbić pięćdziesiąt poziomów, a na właśnie jej kilo w dwadzieścia pięć. Także bardzo ciekawie. Przy okazji, moi drodzy, no to właśnie cała piła, czyli ta kolaboracja, ma już się powoli wyświetlać w grze. No i oczywiście mają również wystartować siódme urodziny Fortnite'a, na które czekamy już od naprawdę dłuższego czasu. Natomiast, moi drodzy, tak, wreszcie się to dzieje i te urodziny już dosłownie zaraz wystartują. Oczywiście dla przypomnienia mamy otrzymać e, między innymi masę rzeczy, która już była kiedyś, czyli na przykład prezenty, torty i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście w motywie galaktycznym, jak i przy okazji no to ma również powrócić Flare Gun. Poza tym wszystkim no to mają również powrócić baloniki, no i ma się również pojawić nowy urodzinowy medalion. No i ten medalion będziecie mogli sobie znaleźć normalnie właśnie w tych galaktycznych prezentach. No i jak się okazuje, moi drodzy, no to po jego właśnie użyciu będziecie sobie mogli te baloniki aktywować. Także czy ten medalion będzie jakiś mocny? No wydaje mi się, że niezbyt, ale oczywiście wraz z siódmymi urodzinami Fortnite'a w grze pojawią się również darmowe nagrody. No i oczywiście wiemy, że w tym roku będziemy mieli trzy takie oto nagrody, czyli na przykład graffiti, oczywiście również plecak, jak i też kill-off. No i co najlepsze, poznaliśmy wszystkie urodzinowe wyzwania, właśnie w ramach których te nagrody będziecie mogli zdobyć. Na samym początku mamy to, że za skończenie jednego zadania otrzymacie graffiti, za skończenie trzech zadań otrzymacie kill-off, a za skończenie pięciu otrzymacie plecak. No a właśnie zadania to między innymi życz y, po prostu kierowcy busa wszystkiego najlepszego. Oczywiście no wystarczy, że po prostu podziękujecie kierowcy busa. Oczywiście no to otwórz również skrzynki, bądź też urodzinowe prezenty. Pokonaj właśnie dystans z tym urodzinowym medalionem, następnie zjedz kawałki tortu, przy okazji no to e, aktywuj bądź też dezaktywuj balony, następnie no to odkryj graczy za pomocą flareguna, jak i również zatańcz w różnych meczach i otrzymaj prezenty od N P C. Także te zadania są naprawdę, ale to naprawdę banalne. No i przy okazji za każde z tych zadań dostajecie po dwadzieścia tysięcy expa. Także wydaje mi się, że no urodziny całkiem spoko, jakby w sumie nie patrzeć, ponieważ Fortnite wreszcie dodał coś takiego jak motyw do urodzin. Także nie ma co się oszukiwać, że to troszeczkę na pewno zmieni. No a z tymi innymi zmianami tak czy siak wydaje mi się, że może być naprawdę ciekawie i całość najprawdopodobniej pojawi się wraz z dniem jutrzejszym, ewentualnie z dniem pojutrzejszym w tak zwanym mniejszym update'cie, ponieważ najprawdopodobniej w większej aktualizacji, która pojawi się już za dwa tygodnie, otrzymamy to po prostu coś więcej. Na-, najprawdopodobniej będzie to więcej rzeczy związanych z, e, po prostu Halloween Fortnite'a. Już wtedy się zaczną pojawiać pierwsze rzeczy właśnie z tego Halloween, także tak to się mniej więcej prezentuje. No i oczywiście dla przypomnienia, no to teraz w grze też możecie zdobywać jeszcze właśnie jakieś darmowe nagrody. No jest dosłownie już w większości z nich, y, na tak zwanym wykończeniu, chociażby z tego co wiem, to akcja Restart na moment jak ja ten materiał nagrywam, to generalnie jest już praktycznie niedostępna. Przy okazji no to mamy też na przykład, y, Drogę Mistrzów, no w Drodze Mistrzów też macie jeszcze sześć dni, ale ra-, raczej każdy już sobie to wykonał. No i przy okazji no to niestety bądź też stety, ale tak zwane cele społeczności zostały również już wycofane, w sensie dezaktywowane, ale ci co oglądali ostatni materiał to o tym wiedzieli, bo tam mówiłem, że został jeszcze jeden dzień na odebranie właśnie tych po prostu celi społeczności.
Więc y, mam nadzieję, że się tam zalogowaliście i te nagrody sobie odebraliście. No i kto wie, może zostanie ich dodanych jeszcze więcej. No definitywnie w Halloween jakieś darmowe rzeczy też się pewnie pojawią, ale do tego Halloween jeszcze zostały zapewne, no wydaje mi się, że około dwa tygodnie. No i czysto teoretycznie jest szansa na to, że w Halloween otrzymamy jakiś mini karnet bojowy, ponieważ co sezon coś takiego się pojawia, że otrzymujemy właśnie mini karnet bojowy i tam za na przykład dodatkowe tysiąc fałdolców możemy sobie po prostu odblokować jakieś nagrody. No i w Halloween myślę, że byłaby to naprawdę idealna okazja, także miejmy nadzieję, że Fortnite właśnie tego nie popsuje. No i na przykład taki karnet z piłą myślę, że mógłby jak najbardziej oddać, no ewentualnie też z jakimiś postaciami z Marvela, tylko że właśnie w po prostu halloweenowej wersji, no bo nie ma co się oszukiwać, Fortnite no, ma sezon z Marvelem, gdzie w większości postaci jest z Marvela, no i nie fajnie by było właśnie zmarnować taki potencjał, żeby na przykład jakichś halloweenowych, marvelowych postaci nie wprowadzić. Ale oczywiście, moi drodzy, o wszystkim będę was informował. Oczywiście jak będą jakieś nowości odnośnie na przykład Halloween, czy też jakichś darmowych nagród, to jak najbardziej ja będę was tu informował, więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Oczywiście, jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry i zróbmy tak, że jeżeli życzycie Fortnite'owi wszystkiego najlepszego właśnie z okazji urodzin, to możecie tutaj zostawić tą łapeczkę do góry i zobaczymy, ile osób życzy wszystkiego najlepszego Fortnite'owi właśnie z okazji już siódmych urodzin. Oczywiście, jak będziecie robili zakupy w Fortnite'owym sklepie, możecie je zrobić z kodzikiem hexokod. No i w sklepie pewnie będą się pojawiały jakieś, nie wiem, rzeczy, możliwe, że jakieś urodzinowe czy coś takiego, więc no nie wiem, możecie to z tym właśnie kodzikiem sobie kupić. A jeżeli wy obejrzeliście ten oto materiał do samego końca, w komentarzu możecie napisać ciasto i wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. Jest to w sumie spowodowane tym, że no urodziny się w miarę kojarzą z ciastem, z takim tortem, coś takiego, dlatego akurat takie słowo wypadło, a tym samym ja się z wami żegnam. Oczywiście miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której godzinie ten materiał oglądacie. No i co? Do zobaczenia, trzymajcie się, ja byłem Hexo i cześć!